W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi Niemiec zrywał polskie flagi na granicy, tragiczne zabójstwo młodego sportowca, brutalny atak gruzińskiego nożownika, skandaliczne zachowanie Izraelczyków na meczu Polaków. Pod koniec lipca bieżącego roku w Słubicach doszło do incydentu, który wywołał oburzenie zarówno mieszkańców, jak i opinii publicznej w całym kraju. Na moście granicznym łączącym Słubice z niemieckim Frankfurtem nad Odrą zerwano 8 polskich flag, stanowiących symbol narodowej tożsamości. Część z nich sprawca rzucił na ziemię, a pozostałe wrzucił do rzeki. Jak ustaliła prokuratura okręgowa w Gorzowie Wielkopolskim, odpowiedzialnym za ten czyn jest 58-letni obywatel Niemiec Thomas S. Do jego zatrzymania doszło 13 sierpnia w jednym ze sklepów na terenie Słubic. Nad ustaleniem tożsamości podejrzanego pracowali funkcjonariusze miejscowej policji. Mężczyzna usłyszał w prokuraturze rejonowej w Słubicach zarzut publicznego znieważenia flag Rzeczypospolitej Polskiej, co jest przestępstwem określonym w artykule 137 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Przepis ten przewiduje karę grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do 1 roku. Thomas S. przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu. W swoich wyjaśnieniach stwierdził, że w chwili zdarzenia był nietrzeźwy i nie potrafi wskazać motywów swojego postępowania. Wyraził żal oraz skruchę. Prokuratura poinformowała, że mężczyzna nie był dotąd karany sądownie, pozostaje bez pracy i utrzymuje się ze świadczeń socjalnych. Śledczy zapowiedzieli skierowanie do sądu wniosku o wymierzenie kary w trybie bez przeprowadzania rozprawy. Uzgodniona propozycja obejmuje 6 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na 2 lata, grzywnę w wysokości 2000 zł oraz podanie wyroku do publicznej wiadomości. W piątkowy wieczór, 8 sierpnia bieżącego roku, mieszkańcy kamienicy na olsztyńskiej Starówce usłyszeli głośne krzyki dobiegające z mieszkania na pierwszym piętrze. Przerażeni lokatorzy wezwali policję. Kiedy funkcjonariusze dotarli na miejsce, zastali w lokalu dwie młode kobiety oraz ciężko rannego 30-letniego mężczyznę. Okazało się, że poszkodowanym był znany w lokalnym środowisku sportowym rugbysta Rafał K. Według ustaleń śledczych został on dwukrotnie ugodzony nożem w brzuch przez swoją partnerkę, 24-letnią Paulinę S. Z relacji świadka wynika, że jeszcze przed przyjazdem policji w mieszkaniu słychać było dramatyczne wołania o pomoc. W pewnym momencie Paulina S. zdołała wybiec na zewnątrz, jednak Rafał K. miał ją dogonić i wciągnąć z powrotem do środka.
Niedługo później doszło do tragicznego finału. Na miejsce wezwano pogotowie. Ranny sportowiec został natychmiast przetransportowany do szpitala, gdzie przeszedł skomplikowaną operację. Niestety, mimo wysiłków lekarzy, jego stan był krytyczny. Po 2 dniach pobytu na oddziale intensywnej terapii, w niedzielę zmarł. Obie kobiety obecne w mieszkaniu zostały zatrzymane i przewiezione do aresztu. Jednak zarzuty postawiono wyłącznie Paulinie S., która w śledztwie przyznała się do zadania partnerowi ciosów nożem, choć jak twierdzi, nie miała zamiaru go zabić. Prokurator Daniel Brodowski poinformował, że między parą doszło do ostrej sprzeczki, w trakcie której kobieta użyła narzędzia ostrokrawędzistego, zadając partnerowi 2 ciosy w okolice brzucha. Paulina S. pochodzi z miejscowości niedaleko Olsztyna. Ukończyła szkołę fryzjerską, a 2 lata temu przeprowadziła się do miasta, wynajmując stację. Początkowo usłyszała zarzut usiłowania zabójstwa, jednak po śmierci Rafała K. prokuratura zmieniła kwalifikację czynu na zabójstwo. Sąd zdecydował o jej tymczasowym aresztowaniu na 3 miesiące. Za ten czyn grozi jej kara od 15 lat pozbawienia wolności do dożywocia. W dniach od 6 do 10 sierpnia funkcjonariusze Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej przeprowadzili serię kontroli, w wyniku których przechwycili 4 samochody o łącznej wartości blisko 300 tysięcy złotych. 2 z pojazdów figurowały w bazach jako skradzione, a w pozostałych wykryto przerobione numery identyfikacyjne WIN oraz inne oznaczenia fabryczne. Pierwsza interwencja miała miejsce 6 sierpnia na przejściu granicznym w Budomierzu. Strażnicy graniczni skontrolowali Toyotę RAV4 z 2020 roku przewożoną na lawecie przez obywatela Ukrainy. Analiza dokumentów ujawniła, że niemiecki dowód rejestracyjny pojazdu jest poszukiwany w związku z toczącym się postępowaniem karnym. Dodatkowo przy wsparciu funkcjonariusza agencji Frontex potwierdzono ingerencję w numery WIN i inne oznaczenia identyfikacyjne. Po ustaleniu prawdziwych danych samochodu jego wartość oszacowano na około 140 tysięcy złotych. Auto oraz dokument zatrzymano, a kierowcę przesłuchano. Kilka dni później, również w Budomierzu, zatrzymano kolejną Toyotę RAV4, tym razem na ukraińskich tablicach rejestracyjnych. Pojazdem kierował obywatel Ukrainy. W trakcie kontroli stwierdzono ingerencję w oznaczenia identyfikacyjne, a po ustaleniu rzeczywistych numerów potwierdzono, że auto o wartości około 30 tysięcy złotych zostało skradzione we Włoszech. 8 sierpnia na przejściu granicznym w Medyce Mundurowi zatrzymali Fiata Ducato prowadzonego przez 25-letniego obywatela Ukrainy.
W trakcie weryfikacji legalności pochodzenia pojazdu ujawniono nieprawidłowości w numerze VIN oraz w tabliczce znamionowej. Wartość auta oszacowano na 40 tysięcy złotych. Samochód został zabezpieczony, a postępowanie w tej sprawie jest w toku. Ostatnia z interwencji miała miejsce 10 sierpnia, kiedy patrol z placówki Straży Granicznej w Rzeszowie-Jasionce podczas kontroli w rejonie węzła Dębica Wschód na autostradzie A4 zatrzymał Mitsubishi Outlandera na norweskich tablicach rejestracyjnych. Kierowcą był obywatel Polski. Sprawdzenie w międzynarodowych bazach danych wykazało, że pojazd o wartości około 75 tysięcy złotych został skradziony w Norwegii. Auto wraz z kierowcą przekazano policji. We wszystkich przypadkach prowadzone są dalsze czynności mające na celu ustalenie pełnych okoliczności i ewentualnych powiązań między sprawami. 10 sierpnia, krótko po północy, w jednym z mieszkań przy ulicy Grunwaldzkiej w Zabrzu doszło do brutalnego ataku nożownika. Według ustaleń śledczych, 26-letni obywatel Gruzji podczas gwałtownej awantury ugodził nożem 31-letniego mężczyznę, zadając mu cios w klatkę piersiową. Zgłoszenie o rannym mężczyźnie trafiło do dyżurnego zabrzańskiej policji, który natychmiast skierował na miejsce patrol. Funkcjonariusze dotarli błyskawicznie i udzielili pierwszej pomocy poszkodowanemu, a następnie przekazali go pod opiekę ratowników medycznych. Ranny trafił do szpitala, gdzie stwierdzono, że jego życiu nie zagraża bezpośrednie niebezpieczeństwo. Jak ustalili policjanci, sprawca przebywał w Polsce nielegalnie. Został zatrzymany jeszcze tej samej nocy, a prokurator postawił mu zarzut usiłowania zabójstwa. W poniedziałek zabrzański sąd przychylił się do wniosku śledczych i zastosował wobec podejrzanego 3-miesięczny tymczasowy areszt. Za usiłowanie zabójstwa grozi kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Obecnie śledczy ustalają szczegółowy przebieg zdarzenia, w tym motywy działania napastnika, a także badają, czy był on wcześniej notowany lub podejrzewany o inne przestępstwa. Podczas meczu eliminacyjnego Ligi Konferencji pomiędzy Rakowem Częstochowa a Maccabi Hajfa doszło do jednego z najbardziej skandalicznych incydentów ostatnich lat w europejskim futbolu. Spotkanie, rozegrane w węgierskim Debreczynie, zakończyło się pewnym zwycięstwem polskiej drużyny 2-0, co zapewniło jej awans do czwartej rundy eliminacji. Jednak to, co wydarzyło się na trybunach w końcówce meczu, przyćmiło sportowy sukces Rakowa. Grupa izraelskich kibiców wywiesiła ogromny transparent z napisem „Mordercy od 1939 roku”. Jawne, fałszywe i ahistoryczne oskarżenie pod adresem Polaków, sugerujące rzekomy udział w Holokauście, który został zaplanowany i przeprowadzony przez hitlerowskie Niemcy. Oskarżenie to nie tylko godzi w pamięć historyczną, ale także stanowi rażące przekroczenie wszelkich norm etyki sportowej.
Jak relacjonował obecny na meczu dziennikarz sportowy Łukasz Ciona, prowokacje nie ograniczyły się do samego transparentu. Speaker Maccabi miał publicznie wyzywać Polaków od nazistów, a pracownicy izraelskiego klubu obrażali przedstawicieli Rakowa. Po ostatnim gwizdku sytuacja przerodziła się w otwartą awanturę, piłkarze i kibice Rakowa byli prowokowani, a atmosfera na stadionie stała się niezwykle napięta.
To, co oni zrobili, to był absolutny skandal od początku do końca. Prowokacje ze strony pracowników Maccabi, wyzywanie polskich dziennikarzy od nazistów, pracowników klubu, rzucanie jakimiś butelkami. Potem w panice odwołanie konferencji prasowej, na którą przyszedłem i chciałem po prostu zadać pytanie, co oni sądzą na temat tego skandalicznego transparentu, o którym wspominałeś, czyli skierowany do całego polskiego narodu, mordercy od 1939 roku. Nóż się w kieszeni otwiera, dlatego że ja tylko przypomnę, że najwięcej sprawiedliwych wśród narodów świata to są Polacy, to są osoby z naszym obywatelstwem. Oczywiście postawy w czasie II wojny światowej były różne i my też nie zakłamujemy historii w drugą stronę, że tylko jesteśmy narodem bohaterów, ale jeżeli widzimy coś takiego, to nie możemy wobec tego przejść obojętnie. Dlatego oznaczyłem Zbigniewa Bońka, dlatego oznaczyłem UEFA w swoim wpisie na X-ie, dlatego że ja tego tak nie zostawię i po prostu poczułem się jakby uderzony po prostu obuchem, bo sport jest ważny, sport jest piękny, sport to jest czysta rywalizacja, ale jeżeli ktoś wywiesza takie transparenty, to naprawdę ten sport trochę przestaje się liczyć i liczy się też serce Polaka po prostu, które się we mnie obudziło. No. Słuchajcie, to jest absolutny skandal. Nie było konferencji prasowej, a teraz zobaczcie, pracownicy Maccabi Hajfa po prostu demontują swoją ściankę sponsorską i każdy z tego klubu uciekł od pytań o skandaliczny transparent. Ale my tego tak nie zostawimy i w telewizji w Polsce 24, i na moim kanale Cioną po oczach sprawę będziemy drążyć, bo UEFA powinna ukarać izraelskie kluby, nie tylko Maccabi Hajfa, ale w ogóle za to, co się dzisiaj wydarzyło.
Polscy kibice nie zamierzają przejść obojętnie obok skandalicznego zachowania fanów Maccabi Hajfa. Według izraelskich mediów po spotkaniu w Debreczynie doszło do incydentu, w którym autobus z izraelskimi kibicami został obrzucony kamieniami. W sieci pojawiają się również wpisy sugerujące, że środowiska kibicowskie w Polsce zapowiadają odpowiedź na prowokacje, jakie miały miejsce na stadionie, w tym obraźliwy transparent i wyzwiska kierowane w stronę Polaków. Atmosfera pomiędzy obiema grupami jest wyjątkowo napięta, a słowa o zemście padają wprost w internetowych dyskusjach. Wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz określił zachowanie izraelskich kibiców jako absolutnie skandaliczne i wezwał UEFA do podjęcia zdecydowanych działań, podkreślając, że nie ma i nie będzie zgody na kłamstwa historyczne wobec naszego narodu.
Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza zapowiedział pilną interwencję w UEFA, nazywając transparent prowokacją i fałszowaniem historii. W podobnym tonie wypowiedział się minister sportu Jakub Rutnicki, który podkreślił, że areny sportu nie są miejscem propagowania kłamstw i wezwał do natychmiastowego wyciągnięcia konsekwencji wobec izraelskiego klubu. Wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski dodał, że za głupotę trzeba odpowiadać i domagał się przykładnych kar dla winnych. Rzecznik rządu Adam Szłapka również zaapelował o jednoznaczną reakcję UEFA. Do sprawy odniósł się również prezydent Karol Nawrocki, który zaznaczył: skandaliczny transparent wywieszony przez kibiców Maccabi Hajfa obraża pamięć o obywatelach polskich, ofiarach II wojny światowej, wśród których było 3 miliony Żydów. Głupota, której nie tłumaczą żadne słowa. Głos zabrała również ambasada Izraela w Polsce, określając zachowanie części kibiców Maccabi Hajfa jako ohydne i zapewniając, że incydent nie odzwierciedla postawy większości izraelskich fanów. Mimo to w sieci narasta fala oburzenia, a komentatorzy i politycy domagają się, aby polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych oraz międzynarodowe organizacje sportowe zareagowały nie tylko na incydent w Debreczynie, lecz także na coraz częstsze przypadki prób oczerniania Polski i Polaków na arenie międzynarodowej. Transparent z napisem „Mordercy od 1939 roku” był nie tylko kłamliwą prowokacją, ale i policzkiem wymierzonym w pamięć milionów ofiar II wojny światowej. Tego typu działania są elementem niebezpiecznej narracji, która ma na celu przerzucanie części winy za niemieckie zbrodnie na naród polski. W Debreczynie nie chodziło już o piłkę nożną, to był atak na prawdę historyczną i godność Polski. Mimo jasnych stanowisk przedstawicieli polskiego rządu, PZPN oraz opinii publicznej, kluczowe pytanie pozostaje bez odpowiedzi, czy UEFA odważy się na zdecydowaną reakcję, czy też incydent przejdzie bez realnych konsekwencji, tak jak wiele podobnych prowokacji w przeszłości. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.